Także hej, cześć, z tej strony WenQ, a dziś kolejny odcinek gry ProStreet. Eee, czy jesteście ciekawi, jakie auto nas przywita? Ja też. Znowu po raz trzeci jest to Evo dziesięć Nio Edition. Ja naprawdę nie wiem, jak to jest możliwe. Dobra, kontynuujemy karierę. Tylko że ja nie wiem, czy ja nie mam tam przypadkiem jakiegoś wyścigu do przodu zrobionego. No właśnie już tutaj właściwie już jestem w jakimś dniu wyścigów, więc sobie stąd wyjdę. Mapa kariery. I lecimy znów w górę. Tutaj mamy e, próby czasowe i dragi bodajże, z tego co widzę. Więc wchodzimy tam. I oto coś, czego nie było jeszcze w poprzednim odcinku, czyli nieco zmodyfikowany S trzynaście dwieście czterdzieści S X i trochę inna Civiczka. No są to takie prototypowe projekty w moim wykonaniu, ponieważ no, nudziło mi się, jak byłem chory, ale jeszcze w sumie jestem trochę chory. I coś tam sobie chciałem umalować, więc zobaczymy sobie. Czasówka, klasa gripu, grip. No to czasówka niech będzie na początek, tak na rozgrzewkę. Oj, nie grałem od tygodnia prawie już tego ProStreeta. Trzeba trochę teraz teraz nadrobić.
No to wio. Ale krzywo mam to naklejkę na szybie. Masakra. Ale akurat tego nie wiedziałem pod takim kątem na łóżku leżąc. <laughs> Jakoś strasznie mi znowu ten auto na boki miota, masakra. Nie wiem, co jest grane z tym faktem. Uuu! Nie, co to było? Głupi pad. Dobra, korweta, ale zwolnij sobie, spokojnie, mamy czas. Dobra. Przed nami jeszcze było Audi A trzy i co tam jeszcze było? Zaraz się dowiemy. Te bandy się szybko zbliżają. E, no łatwo jest w tym wyjściu, tylko coś rywale zacięcie walczą. Tego fragmentu nie lubiłem na konsoli nigdy. A grałem na P S dwa przeważnie. ProStreeta. I nawrócik. I delikatny widzę. Dość przedłużony. Nie chciałbym się uderzyć, więc odsuń się! Jezusie Maryjski. Dobra, jest drugie okrążenie. Przelecimy to na pełnej? Raczej nie. Uuu. Kowalcik jest pierwszy. To znaczy był pierwszy. No. Tak to czasem bywa. Pies się topi, łańcuch pływa. No nie, moje lusterko. Dlaczego? Dlaczego tak się stało?
These dudes are definitely working up the power the engine on the track today.
Wygrajmy to. Zróbmy to. A jak ja się paskudnie obijam. Nie wiem, czy ma na to wpływ jakieś obniżenie mojego zawieszenia, ale tak mi się wydaje, że teraz auto mniej reaguje na poziom skrętu. No nie wiem, czy jest taka fizyka w tej grze jeszcze ustawiona, bo to jest dwa tysiące chyba szósty rok, nie? ProStreet? Jakoś tak. dwa sześć, dwa siedem chyba.
More to go, and these drivers are
Bo dwa pięć na pewno jest Carbon, a dwa cztery M W jedynka. Albo nie. Nie, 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 nie. Most Wanted to dwa tysiące piąty rok. Carbon szóstka, a ProStreet? Szóstka albo siódemka w takim układzie. A potem były shifty. I Hot Pursuit. Aha.
No wyścig, że tak powiem, z palcem, nie będę mówił gdzie. Jest do wygrania. Nie wiem, czy właśnie ci oponenci są jacyś słabsi, czy coś, nie kminię tego.
He's in first. Nice, nice.
Tak, nice, nice, jestem pierwszy. To znaczy, w wyścigu jak na razie jestem pierwszy, na mecie nie wiadomo, czy będę pierwszy. Jeszcze się może się rozbije za chwilę. Znów ta pierońska szykana.
All right, all right. The last lap's still going on.
I na pełnej.
It's not where you
Dobra, tutaj zahamuję, żeby nie wypaść za tor.
the finish line that matters.
<laughs> Kontrolowane. I linia start mety. Ciach, wygrana. Trochę skorodowane. Skorodowane, co ja mówię. Uszkodzone autko nasze, ale to już wynik tego, że sterowanie znów jest nieco dla mnie inne.
Hey, so check this out, people. We got a couple drivers fresh from the streets.
Trudniejsze trochę znowu.
You know, keeping it real.
Po tygodniowej przerwie.
Literally, they're probably out last night tearing it up.
Cięższe do opanowania. Napraw samochody.
Just because you got in the streets, though, doesn't mean automatically you bring your battleship.
Em, zagotówka to było chyba na Y, czyż nie?
Track proven, race ready, you gotta bring it.
Tak.
We're gonna see how far they can actually take it.
Teraz spróbuję trochę ostrożniej jechać, żeby nie narażać na jakieś koszty znowu. I nasi rywale to... No w sumie ci sami chyba nawet.
<laughs> We got some bloodshed lined up, I'm saying. This is gonna be off the hook, right?
A, chyba nie.
You better be ready to put your
Wtedy chyba zamiast Civica była, był Cobalt, no. Dokładnie.
Okay, okay, let's do this. And they are
O, to jest to z tymi bramkami na czas, na prędkość. Kurczę, ale brakuje mi tutaj jeszcze w tym początku kariery yy, prób prędkości właśnie takich na Nevadzie na przykład. To są najpiękniejsze trasy, jakie kiedykolwiek w tej grze widziałem.
anyone
W każdej chwili można spokojnie wypaść za tor, rozbić się. Jest coś pięknego i niebezpiecznego. Ciśniesz sobie trzysta trzydzieści na godzinę, ekran cały się wręcz rozmywa, jeden błąd i latasz, latasz, latasz. Ale tutaj gadu gadu, a to już powoli będę za chwilę drugi, a może i pierwszy. Chociaż nie hamuj, Jerona. Dobra.
finish, folks.
Nie kumam tego, on hamuje i jest szybszy ode mnie. Co, co, o co chodzi w tej grze?
Dominujemy każdą bramkę, więc tą też do... O, nie udało się teraz zdominować? Jak to możliwe? Ej, ej, ej. Ej, ciasno jest, kolego. No nie. No jedź. Kurczę, pieprzone Audi A trzy. A, chyba się lusterko rozkłada, hehehehe. Jeszcze nie. Swoją drogą chętnie bym sobie nagrał jakiś multiplayer z tej gry, bo to jest ogółem świetna gra. Ale no właśnie nie wiem, czy jest jeszcze jakaś możliwość na to, żeby połączyć się z serwerami gry. Czy to jakimś Hamaki, Hamachi, czy jakimś innym programem. Jak coś na ten temat wiecie, to piszcie to w komentarzach. Bo w sumie to mogło być coś ciekawego nawet. Drifty w tej grze są ciekawe, a już w szczególności Nevada Highway. To jest wręcz niebo. Niebo dla kierowców. Piękna, długa, prosta i ostre zakręty. Dobra, skupmy się. Nie, no znowu kasa do wydania będzie. Pięknie. Super, ekstra, nieźle. Dojedźmy spokojnie do mety, nie rozbijajmy się już więcej. Znowu pewnie jakieś dwa kafle będzie do wydania. Cóż, trudno. Nie majątek.
This could be a nice finish if Ryan Cooper can hang on to his lead. We're coming to the last corner.
I na pełnej. Bang. Trochę mniej auto uszkodzone w porównaniu do poprzedniego wyścigu, ale zobaczymy, jak będzie z ceną naprawy. To też w sumie jest teraz ciekawe.
Oh, hey, hey, check it out. Watch out for Yoshi Suzuki out there.
Napraw samochody.
The guy's the point man for the Touge Union team.
No, jest teraz tańsze.
I hear Yoshi's finally cleared up that bit of legal unpleasantness he was having back in Tokyo, so he's uh, good to drive again.
I lecimy dalej. Grip czy może drag? Nie, jeszcze, jeszcze grip sobie pójdziemy.
Thumbs up, man.
Bo ta Civic na dragu w sumie jest, średnio mi się jeszcze podoba. Na coś bym ją w sumie mocniejszego wymienił. Na przykład na Eleanora.
If you're not racing, people, the track.
O, co wy na to? Eleanor w ProStreetie? Hmm. Da się zrobić.
These guys can do.
Kosztuje około pięćdziesiąt parę tysięcy chyba, z tego co pamiętam. Czy tam sześćdziesiąt dwa i pół? Jakoś tak. Także myślę, że mogę sobie na taki wydatek niebawem pozwolić. I będzie to moje auto na jedną drugą mili, jedną czwartą mili i na jazdę na dwóch kołach. No, auto ma potencjał i cholernie dużo mocy, jakby nie patrzeć.
He's caught up in the lead as the two behind him trying to figure out what to do.
To teraz skupmy się znowu na to, żeby znowu nie, tego nie zepsuć. I broń Boże się nie poobijać jak w poprzednich razach. Dobra, nikt tego nie widział. W ogóle świetne w tej grze jest to, że możemy nakładać sobie naklejki nawet na szybę przednią, tylną, boczną, gdziekolwiek tylko chcemy. Dzięki temu umieściłem sobie numer trzynaście na przedniej szybie i z tyłu naklejkę loga tuningowego jakiejś tam firmy A P R. I nawet ładnie to w sumie komponuje teraz. To jest jeden z niewielu Need for Speedów, gdzie tuning był naprawdę szeroko rozwinięty. Tak samo było właśnie w ProStreet, e, Boże, co ja mówię, e, w Carbonie, gdzie właśnie był też Autosculpt rozwinięty mocno, em, że z podstawowego bodykita można było spokojnie coś na jeszcze więcej wycisnąć.
Lap number two here, people.
Że było to naprawdę mega, co zrobili, a już w tych nowszych już tego nie ma. Tak powiem, klimat się już skończył. Nie ma takich standardowych aut, które możemy kupić za jakieś tam śmieszne pieniądze w realnym życiu. Tylko mamy jakieś tam Lamborghini, Superleggera i tak dalej. Lamborghini. Sorry, Karol. <laughs> Przepraszam, nie chciałem tego powiedzieć. Ogółem stare N F S-y mają to do siebie, że mamy tam samochody typu właśnie jakieś stare Corolle, A osiemdziesiąt sześć, które no nie są zbyt drogie, można sobie je wprawić. Trzeci, więcej takiego Lamborghini Superleggera właśnie, et cetera, Murcielago, czy tam jakieś nawet Koenigseggi jak w Worldzie i w nowych N F S są.
I have to say, I told you so on this one, people, 'cause I saw it.
No i wygrywamy już gotówkę i pewnie jedną z kart za zdominowanie zawodów.
I saw this coming a long time ago.
Dokładnie.
Ryan Cooper's been incredible battle machine, and he just put down enough good finishes in the bank that he's gotta be driving at Showdown Chicago.
Niech to będzie znowu druga karta. O, super, znowu opony. Pięknie. Na poziomie pierwszym, ekstra. Kontynuujemy ten wyścigu oczywiście.
So sick. All right.
I lecimy sobie teraz grip. Uuu, ile zawodników. Nieźle.
Okay, we're gonna get this jump off going here.
Dobra.
We got bragging rights on the line, people. <laughs> These dudes ain't doing this for the money, I'm telling you.
Okej, dograjmy to.
Ladies and gentlemen,
Chevelle ma warunkowo dużo mocy, ale się będzie odbijał na ostatnich pozycjach, chociaż w sumie teraz wyrwał i jest trzeci i już nie blokuje. O, nitro sobie odpalił gościu. Nieźle. Tak pytanko, po co ci to gościu było, skoro za chwilę będę obok ciebie, a nawet przed tobą. Dokładnie, bang. Trzecie miejsce, przed nami Corolla i dwieście czterdzieści S X. Wow, blisko bandy znowu teraz była. Corolla hamuje i banda znów blisko. Tłum wiwatuje, prawie się zderzył, ale, ale nic mu się chyba nie stało. <laughs> Aj. Znów było blisko.
No jedźcie, zbierać mi się stąd. Na wyhamowaniu? Nie, bo on też się teraz wychyla. Ech, dobra. A teraz, kolego, na tym wirażu jesteś mój. No, jedź, jedź, jedź. Mam cię. O, ten jak szeroko poszedł, ja w sumie jeszcze szerzej niż on. Nie. Kurczę, no jedź. Role słyszę z tyłu. No cześć, co zrobisz? Przyblokujesz mnie? No to chamie. Nie fair play, jedź szerzej. Ostry zakręt i meta. Oczywiście meta pierwszego okrążenia, żeby nie było. Na pierwszym okrążeniu udało mi się dobić do podium, do pierwszego miejsca. A teraz zawalczmy o to, by oni nie dojechali do końca. A jak na razie dobrze idzie, trzy sekundy zysku nad nimi przewagi. Teraz znowu będzie szybko. Okej. Wręcz podręcznikowo po tarce. Dwie i pół sekundy. Myślałem, że będzie tego trochę więcej. No co jest? Aż tacy szybcy są nasi rywale? Okej, nawrocik. Proszę, jak ładnie. Minimalnie po czerwonym. Minimalnie. A międzyczas teraz to cztery i pół sekundy, więc nie jest tak źle. Dwie sekundy w ciągu ilu? Czterech zakrętów, pięciu? Nie tak źle. No cóż, to nitro. I jesteśmy na mecie. Znów pierwsi. Jakie to nudne. dziesięć sekund przewagi tam było. Prawie. I rekord toru jest nasz. A więc pora na dragi. Jedna druga też jest, o proszę, to może być ciekawe. Tylko czy ja zamontowałem do mojej Hondy Nitro? Tego nie wiem. No i ten spoiler jak śmiesznie wygląda. Chyba go usunę potem. <laughs> Felgi jakie duże, wręcz za duże. Tak, to jest fakt i dowód na to, że byłem chory i leżałem w łóżku i robiłem sobie auta. Średnio mi się teraz to podoba, ale botnikit jak najbardziej. Chociaż ten tył jakiś taki biedny. Aha, aha, na gałce mam biegi, aha, okej, dobra. Mój błąd. Mój błąd. <laughs> Ale dlaczego tobą tak rzuca? Dobra, pierwszy bieg, pierwszy bieg przegrany, ale trudno. Mamy jeszcze dwa inne, więc spokojnie, nie martwię się o przyszłość tego samochodu. Jeszcze się przyda. Przez jakiś czas, aż kupię sobie w końcu tego Eleanora. Honda kontra Honda. Pięknie. Teraz idziemy na czas. Za chwilę będzie nitro i zobaczymy, co to auto potrafi. Pyk. Oj, nie było idealnej zmiany biegów? Nieładnie. Ale czas już definitywnie pozwala mi na to, żeby być pierwszym. Więc jest okej. O, G T O sześć pięć, proszę bardzo. Aż Wordem zawiało. Tym jak wywija na boki. Kurde, to ma dopiero mocy. Stąd go słychać wyraźnie. No, ciekawe, daje sobie nagrzał. Wio. Znowu idealnie. Ale on ryczy. Bach. I znów dobry czas, aczkolwiek chyba trochę wolniejszy od ostatniego, o jakieś trzysetne? Nie, szybsze o dwie setne. Nieźle. No także drag wygrany z łatwością. Z palcem nie powiem gdzie.
There's really only one guy that everyone's talking about this weekend, and that's Ryan Cooper.
Dominacja, gotówka i kolejna karta. Niech to teraz będzie karta. A znowu czwarta.
Dude didn't even serve notice. He just came out and dominated.
Czy wy to widzicie?
You know what? If he keeps this up, he'll be at Showdown Chicago in no time.
Znowu część dla S X-a. Dlaczego? Kontynuuj. Kontynuuj.
We've got a lot more coming up in a
No, jeszcze tutaj drag na jedną drugą. Ciekawe, jak tam mi pójdzie. Czy przypadkiem mojej Hondzie mocy nie zabraknie? Pierwszy bieg z Pontiaciem, zobaczymy, jak mi pójdzie teraz. Teraz chyba da mi w kość i chyba tego nie wygram. Jakoś czuję. Dobra, grzejemy. Teraz tak porządnie się trzeba dołożyć, żeby tego nie zepsuć.
Myślę, że zmieścimy się tak w siedemnastu sekundach na mecie. Zaraz się okaże. Ej, jo. Bezbłędny start, bezbłędna zmiana biegów, bezbłędna po raz kolejny. I po raz kolejny. Oj, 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 teraz trochę już było z blowna, niestety. Ale oj, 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 nagrzał się. Doszedł do końca obrotu, zamknął licznik. Co to było? Dobra, mamy przewagę trzech sekund około. Więc jest szansa, że to wygramy, aczkolwiek ciężko właśnie tutaj z tym ostatnim biegiem, bo nie ma szóstki niestety. W tym aucie jeszcze, jeszcze. Pamiętam, że w Undergroundzie dwójce w wersji angielskiej, gdzie był Peugeot sto sześć, była taka modyfikacja potem, że w ostatnim mieście e, mogliśmy zamontować silnik, czy tam skrzynię biegów, które... Jakieś modyfikacje po prostu do samochodów, które umożliwiały włączenie potem, wrzucenie potem do auta szóstego biegu. Mimo tego, że ten Peugeot był trochę jednak słaby, przeciętnym samochodem, to dało radę nim wygrać całą grę w zupełności. Taka tam mała puszka. dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt i odcina silnik. No nie jest źle. Jakie piękne ujęcie nawet było na końcu. Uhuhu. Chyba wykorzystał nawet na okładkę. Ładnie zajechała, ładnie zajechała. I S trójeczka teraz. Ten to ma dopiero wieść tuning. Uff. Gdyby w tej grze dało się przenieść napęd, to już ta Honda ma R W D. I to od dawna. Oj, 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 teraz zepsułem start. Ten czas będzie masakrycznie słaby. Tak to właśnie czuję. Co takiego? Najszybszy? Przecież dałem już czasem na początku wyścigu. <laughs> Dobra, okej, nie mam więcej pytań. Także był to kolejny już trzeci odcinek z ProStreeta. Mam nadzieję, że się podobał, że dacie tam łapkę w górę, ewentualnie w dół, jak się jednak nie podobał. Piszcie tam swoje komentarze, oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli się ten filmik podobał. Spójrzcie jeszcze na inne filmiki, na poprzednie filmiki, na przykład odcinek walentynkowy z tej oto gry, z ProStreeta. Myślę, że warto zobaczyć. Myślę, że robię to jednak w jakiś sposób dość ciekawie. Pokazuję krok po kroku całą karierę, całą mapę kariery. Więc no, jeżeli jesteście ciekawi, na przykład nie macie tej gry, no to oglądajcie dalej. Także dzięki za zobaczenie, cześć, czołem.